Ale... Jest. Wiecie, na co Paweł złowił właśnie szczupaka? Na szczupaka. To jak nieduży?
Nie wiem, mało się wydaje.
No podnoś, fajny.
Ty, pan pozbawił mnie ogona.
Nie gadaj. Ale ma, a masz drugi?
Ja. Nie mam.
Ale przypał.
Ale można dokupić, tylko nie wiem, czy w takim kolorze.
Czemu tak?
A jak mam go złapać? Nie powinno się tak?
No nie wiem, może się urwać. No co, spod sześćdziesiąt będzie. Ten też jakiś porysowany. Wziął sobie na pół szczupaka.
On był cały. Nie masz w paszczy? Nie ma.
Ale tu... Co?
Mister.
<laughs> A nie obciąłeś go. Aha.
No to jednakowo.
Zmiana na Carltaila i strzał, jaki on wykonał, był bardzo śmieszny, bo ja sobie nieskupiony rozmawiałem i powiedziałem, że w tym miejscu, w tych włosach w ogóle nie czuję brania. I słuchajcie, spojrzałem się na chwilę w prawo, spojrzałem się z powrotem na przynętę i zobaczyłem szczupaka za mną, za moją przynętą. I ja tylko zatrzymałem przynętę, on sobie tak powoli ją złapał. I ja zaciąłem z całej siły, a przestałem w ogóle nagrywać, ponieważ mamy dzisiaj lampę i bardzo słabo się dzieje. Ale ten jest spoko szczupaczkiem już. No nie. Jedna kotwiczka. Łatwo wyszła. Ale ewidentnie go coś trzymało, patrzcie. Spójrzcie na ogon. Fajny. Kolorowy, piękny, zielony szczupak. Sztos. No to widzisz. To bym powiedział, że sześćdziesiąt pięć. To co, do wody? Przełamałem pasę, bo nie czułem, że dzisiaj złowię. Ale się zawinął. <laughs> Jest git. Tutaj stał przed chwilą szczupaczek, tutaj liny pływają, nie wiem, czy wy to widzicie. Ale mamy taką miejscówę na lina, że ja tutaj muszę go złowić, już wiem gdzie.
No.
Ja widzę. Jest! O kur... trafił, wiedziałem, że szczupak.
Ja.
Idzie. Je. Jest. <laughs> Nie, ale normalnie widziałem, jak wyszedł.
Podbierak czy nie?
Malutki.
Ja też widziałem, jak tak taka fala się robiła.
Normalnie mówię, idzie. Nie wiedziałem, czy walnie, czy nie walnie. I się okazało, że walnął, a wystarczyła zmiana na jerka i wszystko jest nagrane, a ten kolejny chyba trzymany przez jakiegoś bydlaka. Ale ma ranę. No kurde, i to jak trzymany? Tu naprawdę muszą być jakieś potężne ryby, albo jest jedna, która te ryby tutaj atakuje. Ale patrz. Chyba że to ktoś śrubą go.
Nie wiem.
Weźcie mi to wytłumaczcie. I to. Tu już rama, a tu jeszcze się nie zrosła. Ciekawe. Ole przywalenie! Ale on walnął. <laughs> Jaki to był strzał mocny. O, był mocny strzał, ale nagrane.
Był.
Jak widziałeś?
No.
No nie wierzę. Szkoda tego na środku. Niemożliwe, co tu się dzieje. Niemożliwe, co tu się dzieje. Uważaj, uważaj. Jest ryba za rybą. Jest po prostu inna woda w tym łowisku i jest ryba za rybą. A dziady zazdroszczą. Oła, <laughs> wędką mi w ryj zje.
Już spławiki
W ryj dostałem. Łożki. Kolejny jest takie odpalenie, że ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Z pięćdziesiąt pięć centymetrów szerokiego szczupaka. Nie jestem w stanie wytłumaczyć tego, tego zjawiska.
Założyć chyba.
O, to była ryba!
I wpadło do wody.
No. Szczupaki przez godzinę pojadły i stało się to. W końcu jakiś większy, porządniejszy się zainteresował, bo te pięciocentymetrowe nie mogły się zahaczyć na K T H bez ogona. Zobaczcie. Maczek wali. Goni. Yeah. Aj. Podpływasz tylko, wsadzasz K T H bez ogona do wody i biorą takie o pyrtki, dlatego się nie wcinają. W końcu jeden, co oko zaraz straci, ale zawsze coś. Jest! <laughs> Zajebiste. Zajebiste po prostu. No, ja pokażę wam, co tu się dzieje. No ten zażar tego K T H bez ogona już dosyć no, przyjemnie. Ale patrzcie na to. Wypuszczam i patrzcie. Uwaga. Pada. I od razu. I patrzcie. <laughs> Ławica okoni i goni. I jeszcze raz. I pa. I, i opis człowieku, ich jest chyba z trzydzieści pięćdziesiąt. Mam go, mam go, mam go. <laughs> Co jest? Ten to pokazał klasę. Bez pasków. Strola! Strola takiego, żeby jeszcze trafił fajnego. Patrzcie. <laughs> Jak zrobił odjazd, ty.
Coś się zostawia tu na wyspie.
Myślałem, że zaczep mam. Nie. Dziadu.
To wymiaru nie ma, człowiek.